Konferencja prasowa po meczu Lechia Gdańsk Jagiellonia Białystok. Pierwszym gościem pan Bogdan Zając, trener drużyny gości. Trenerze, proszę o podsumowanie spotkania.
No, witam serdecznie. No nie ma co ukrywać, że bardzo dobre rozpoczęcie sezonu, jeżeli chodzi o wynik końcowy. To było bardzo ciężko wywalczone zwycięstwo, żeby była jasność. Ten wynik nie odzwierciedla tego do końca tak, jak co się działo na boisku, bo można powiedzieć do drugiej zdobytej naszej bramki. Ten mecz był bardzo wyrównany i w pewnych momentach w drugiej połowie yy, brakowało nam spokoju, dokładności i to pozwalało cały czas drużynie Lechii yy, nawiązywać taką walkę stykową. Wiadomo, że z takiej walki zawsze są stałe fragmenty, które były też bardzo groźne i tutaj naprawdę Xavier świetnie się spisał. Ale zaczynając od początku, to bardzo dobre wejście w mecz, szybko strzelona bramka, kilka sytuacji, po których powinniśmy lepiej rozwiązać to w fazie finalizacji. Można było ten mecz szybko ułożyć jeszcze bardziej. Później ta czerwona kartka, bym powiedział, że troszeczkę wprowadziła zbyt dużo takiego rozluźnienia w naszych poczynaniach i jak i końcówka pierwszej połowy, tak jak i te pierwsze chyba dwadzieścia trzydzieści minut tej drugiej połowy, tak to wyglądało, że mimo tego, że graliśmy z przewagą jednego zawodnika, nie jestem do końca przy-, zadowolony z tego, co prezentowaliśmy na boisku. Nie tak to miało wyglądać. Zmiany, które zrobiliśmy, miały troszeczkę inaczej tą naszą grę ustawić. Niestety nie było to po naszej myśli i chwała tutaj drużynie. Brawo jeszcze raz dla Xaviera, który w najtrudniejszym momencie meczu świetnie spisał się po rzucie wolnym Rafała i, i można powiedzieć utrzymał nas w grze, a później ta bramka na dwa zero już można powiedzieć, że zamknęła to spotkanie.
Trenerze, mamy dwa pytania, oba pochodzą od Roberta Bańkowskiego, R M F Max. Pierwsze z nich, trenerze, to są gratulacje, bo udało się przerwać klątwę porażek na wyjeździe w Gdańsku. Pierwsze zwycięstwo od prawie ośmiu lat i teraz czas na pytania. Pierwsze z nich, mimo przewagi Jagiellonia zagrała dwie różne połowy. Przed drugą częścią spotkania trener Stokowiec zrobił kilka roszad. To sprawiło wam główny problem w szybszym zamknięciu tego wyniku tego meczu?
Ciężko powiedzieć jednym zdaniem, co spowodowało, że w tej drugiej połowie brakowało nam płynności w grze i, i tej swobody, mimo tego, że mieliśmy zawodnika więcej. Ta pierwsza sytuacja, po której powinniśmy po stałym fragmencie już prowadzić dwa zero, na pewno by troszeczkę może to wprowadziła więcej spokoju. Ale tak, zgodzę się, że ta druga połowa nie była tak, jak sobie zakładaliśmy pod nasze dyktando, bo co by nie mówić, do momentu czerwonej kartki to uważam, że bardzo dobrze kontrolowaliśmy mecz, bardzo dobrze byliśmy zorganizowani i wyprowadzaliśmy naprawdę bardzo dobre e, sytuacje w ofensywie, więc tutaj z tych trzydziestu pięciu minut jestem bardzo zadowolony, ale od czerwonej kartki nie było tak, jak powinniśmy grać.
Dziękuję. I drugie pytanie. Jak pan ocenia pracę rezerwowych? Jakie mieli postawione zadania przed sobą? Na pierwszy rzut oka nie zrobili różnicy na waszą korzyść.
No właśnie brakowało mi tego, żebyśmy szybciej pograli piłką w tej, tej drugiej odsłonie. Za dużo było wózkowania. Wiadomo, że jak jest włożenie piłki, tym zawodnik drużyny przeciwnej łatwiej doskakuje i mimo właśnie niedoboru jednego zawodnika łatwiej taką piłkę jest odebrać i dlatego nie tak to miało wyglądać. Trochę nam się to wymknęło, ale na szczęście potrafiliśmy mimo, mimo trudnych momentów spokojnie to utrzymać i jeszcze w końcówce zadać decydujący cios.
Rozpoczynamy drugą część konferencji. Jest z nami trener gospodarzy Piotr Stokowiec. Poprosiłbym o krótkie podsumowanie meczu Lechia-Jagiellonia.
Jestem rozczarowany tą inauguracją, początkiem drugiej rundy. Myślę, że zbyt nerwowo, z takim brakiem koncentracji weszliśmy w ten mecz i, i ta szybko stracona bramka wprowadziła jeszcze dodatkowo wiele nerwowości w naszych poczynania i, i, i nie graliśmy to co, to, co byśmy chcieli grać. Generalnie w klubie staramy się stawiać na młodych zawodników i no to, to się zdarza, że czasami młodemu zawodnikowi trochę zagotuje się głowa. Nie chcę w tej chwili dyskutować, czy to była słuszna, czy niesłuszna żółta, czy druga żółta, natomiast no tak się to wszystko potoczyło, że, że, że zmuszeni byliśmy do grania w dziesiątkę i zmusiło to nas do podjęcia ryzyka. W drugiej połowie zmieniliśmy ustawienie i ta gra nie wyglądała najgorzej. Uważam, że, że wyglądała nawet lepiej niż, niż jak graliśmy w jedenastu. I, I zabrakło nam konkretów, czyli dobrze wykonanego stałego fragmentu gry, gdzieś tam z, sfinalizowania akcji, bo uważam, że stworzyliśmy sobie w tym meczu kilka naprawdę doskonałych sytuacji, ale, ale tak się nie stało i można powiedzieć, że jedna kontra i, i Jagiellonia zdobyła drugą bramkę. Na pewno nie załamujemy się, bo to jest dopiero początek sezonu i gorzka pigułka do przełknięcia, ale, ale będziemy pracować dalej, bo pokazaliśmy wiele, wiele dobrych akcji i, i, i na pewno podziała na nas to mobilizująco, bo, bo na pewno jesteśmy źli, że tak się to potoczyło, bo mecz absolutnie powinien, mógł i powinien potoczyć się zupełnie inaczej.
Przechodzę w takim razie od razu do pytań. Pierwsze pytania przesłał Jakub Tresz z Przeglądu Sportowego. Jak pan oceni debiut nowych zawodników? Czy tego pan oczekiwał od Ceesaya i Biegańskiego?
Trudno jest w tej chwili oceniać po, po takim meczu, jak się gra jeszcze w dziesięciu, także że nie chcę tutaj, znam ich i wiem, jak grają w sparingach, także no, na podstawie tego meczu trudno było mi ocenę. Ja myślę, że, że Biegański ma przyszłość przed sobą, z taką myślą, żeśmy go wzięli, a Ceesay myślę, że w, szczególnie na początku, gdzie graliśmy tamtą stroną, pokazał, że ma wiele jakości i myślę, że, że, że będziemy mieli z niego pożytek.
Kolejne pytanie, już poniekąd nawiązał pan do tego. Jak pan skomentuje całe to zamieszanie i czerwoną kartkę dla Jakuba Kałuzińskiego?
Nie chcę komentować, wprowadzamy, nie chcę komentować tutaj za, za sędziów, wprowadzamy młodych zawodników, jest przepis o wprowadzaniu młodych zawodników generalnie do młodzież, młodzieżowców do ligi. Potrzeba do tego trochę cierpliwości, potrzeba do tego o, y, też dobrej woli. No ja myślę, że to, też to wprowadzanie młodych zawodników, myślę, że sędziowie też powinni to wziąć pod uwagę, że to są młodzi zawodnicy, którzy nie mają takiego doświadczenia i myślę, że spokojnie można było nawet w takiej sytuacji upomnieć zawodnika, bo nie, nie usprawiedliwiam go, bo rzeczywiście zachował się, nie, nie, nie tak się powinien zachować, ale, ale z, z takim przepisem no, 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 myślę, że nie, nie w każdej sytuacji to są oczywiste, tym bardziej, że to była druga żółta kartka i myślę, że sędziowie też w tym procesie wprowadzania młodych zawodników powinni uczestniczyć i, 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 i powinni z, ze większym zrozumieniem do młodych zawodników podchodzić.
I ostatnie pytanie, Tomasz Galiński. Skąd taka słaba postawa w pierwszej połowie i paradoksalnie lepsza po przerwie, gdy graliście w osłabieniu?
No tak jak powiedziałem, że, że, że ten brak koncentracji na pewno no nie możemy tak wchodzić, tak zaczynać meczów, bo, bo ta bramka spowodowała, że byliśmy bardzo nerwowi i, i mieliśmy za, za dużo słabych ogniw w tej pierwszej połowie, czy to było wynikiem tego, że, że, że musieliśmy prowadzić grę i, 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 i no nie graliśmy tego, nie mieliśmy zawodników na swoim poziomie. Myślę, że, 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 że potrafimy grać na, na takim wysokim poziomie, poziomie a, a tak dopiero w szatni po korekcie i trochę paru takich, no powiedzmy, jakichś męskich słowach mobilizacji, no wzięliśmy tę odpowiedzialność i, i reakcja była. Z tego jestem na pewno zadowolony i muszę pochwalić na pewno zawodników za tą drugą połowę. No natomiast mówię, no nie, nie można tak wchodzić w mecz, bo konsekwencje, konsekwencje tego później są ogromne.